Parada to nieodzowny element bolesławieckiego święta ceramiki. Poprzednie lata pokazały, że bolesławianom nie brakuje fantazji. Chcą się pokazać z jak najlepszej, z jak najbarwniejszej i z jak najbardziej fantazyjnej strony. Idą w zorganizowanych grupach albo z mężem pod rękę. Jedni przebrani, inni po cywilnemu.
Można iść normalnie ubranym i tak na przykład idzie szkoła muzyczna, żeby się zaprezentować. Zależy, którą kartę zgłoszeń się wypełni, bo zaznaczam tutaj, należy wypełnić kartę zgłoszeń, należy się zgłosić do, do udziału w naszej paradzie. Jest zwykły udział, czyli tylko samo zgłoszenie. My oczywiście wtedy promujemy, witamy ze sceny, jest tabliczka, mówimy o tej instytucji, która idzie. Z reguły te osoby normalnie ubrane to są osoby zrzeszone w jakichś instytucjach. No i jest ta część konkursowa, gdzie wypełnia się kartę zgłoszeń konkursową i wtedy jest szaleństwo, trwa karnawał ceramiczny. W tym roku parada pod tytułem Kobaltowa moda, więc wszystko, co jest związane z naszą bolesławiecką ceramiką, naprawdę jak tylko komu, na ile pozwoli fantazja, ludzie sobie szyją stroje, malują się, jakieś pojazdy dekorują, platformy, naprawdę tu jest dowolność.
Najważniejsze, że nie ma żadnych przepisów regulujących dopuszczalną długość ceramicznej parady.
Im więcej, to tym lepiej, bo jest to święto naszego miasta, święto mieszkańców. Bez mieszkańców nie będzie tego święta, więc zapraszamy wszystkich, zarówno osoby indywidualne, jak i instytucje. Każdy może wziąć udział w naszej paradzie.
Chętni do wzięcia udziału w korowodzie powinni pofatygować się do sekretariatu B O K przy placu Piłsudskiego i tam wypełnić kartę zgłoszeniową. Kartę zgłoszeniową można też pobrać ze strony internetowej Święta Ceramiki i elektronicznie załatwić sprawę. Trzeba pamiętać, że zgłoszenia przyjmowane będą do końca przyszłego tygodnia.